Witam Was w kolejnym odcinku poświęconym Synapse SQL Serverless. Dziś powiemy sobie parę słów o tym, jak obsługiwane są pliki CSV. Przechodząc od razu do praktycznych przykładów, otwórzmy sobie Synapse Studio, w którym przygotowałem kilka skryptów pokazujących, jak obsługiwane są właśnie tego typu pliki płaskie w Synapse Serverless. Otwieramy zatem nasz skrypt i pierwsze, co teraz możecie zobaczyć na ekranie, to bardzo proste odpytanie pliku CSV przez Synapse Serverless. Samo odpytanie niewiele różni się od tego, co mieliśmy w przypadku plików Parquet, czyli mamy open row seta, wskazanie, gdzie znajduje się nasz plik CSV, wskazanie formatu. Mamy też kilka opcji dedykowanych właśnie do plików CSV, których raczej nie będę tłumaczył, ponieważ są one znane chociażby z takich narzędzi jak BCP w SQL Serverze. Natomiast jedną ważną opcją, która może być pewnego rodzaju nowością, jest wersja parsera. W przypadku serverlessa mamy dwa rodzaje parserów. Parser w wersji 1.0 oraz parser w wersji 2.0. Parser 2.0 jest nowszą wersją, jak sama nazwa wskazuje, natomiast jest pewnego rodzaju ograniczeniem w niektórych przypadkach, ponieważ nie wszystkie konstrukcje plików CSV są wspierane. Natomiast jego niewątpliwą zaletą jest to, że jest bardzo, bardzo szybki i możemy uzyskać naprawdę dobre wyniki przy odczytywaniu plików CSV w porównaniu do parsera w wersji 1.0. Pełną specyfikację tego parsera znajdziecie oczywiście w dokumentacji. Ja sobie pozwoliłem tutaj wkleić kilka takich funkcjonalności, czy też takich cech parsera 2.0 i parsera 1.0 i widzimy, że parser wersji 2.0 jest w kilku aspektach rzeczywiście ograniczony. Polecam zapoznać się z tym i ogólnie przyjąć taką zasadę, że jeżeli możemy używać 2.0, no to powinniśmy go używać. Jeśli nie będziemy mogli tego zrobić, no to przesiadamy się na parser 1.0. Ok, to co teraz widzieliście, to proste odpytanie. Może sobie to uruchomimy. Zobaczymy, jak serverless sobie z odczytaniem tego pliku poradzi. Plik nie jest zbyt duży, to jest kilkadziesiąt megabajtów. Przy pierwszym uruchomieniu widzimy troszeczkę to trwa, ale niezbyt długo. Mamy nasz rezultat, tak jakbyśmy się tego spodziewali. Jeżeli byśmy chcieli wykonać analogiczne zapytanie, tylko z wykorzystaniem parsera 1.0, to uwidoczni nam się dosyć istotna cecha parsera 1.0.
Chodzi mianowicie o to, że parser 1.0 nie jest wyposażony w tak zwany schema inference, czyli nie jest w stanie nadać sobie typów danych. Musimy my to zrobić jawnie w sekcji with zapytania OpenRowSet. Natomiast parser 2.0 jest w stanie odczytać typy danych na podstawie pierwszych 100 wersji, po prostu te typy sobie nada. W jedynce musimy to zrobić sami, tak więc spróbujmy to zrobić. Oczywiście, jeśli nie wiemy, jaką strukturę ma plik, który odczytujemy, możemy użyć taką funkcję, która tu się nazywa sp describe first result set, gdzie jako parametr przekazujemy konkretne zapytanie. Jak coś takiego sobie uruchomimy, to dostaniemy zestawienie kolumn wraz z typami danych, które do konkretnej kolumny mogą zostać przypisane. Warto zwrócić uwagę, że kolumny tekstowe od razu dostają varchar 8000. Natomiast jest to pewnego rodzaju informacja, którą możemy wykorzystać do zbudowania struktury naszego pliku właśnie w sekcji with. Budowanie struktury tego typu jest raczej znane. Pokazywałem to już w przypadku plików Parquet, czyli podajemy po prostu nazwę kolumny, następnie jej typ. Jak coś takiego zrobimy, proszę zwrócić uwagę, mamy tutaj cały czas parser 1.0, uruchomimy takie zapytanie, to rezultat zostanie oczywiście zwrócony bez większego problemu. Jest natomiast kilka pułapek, które na nas czyhają w przypadku plików CSV i nadawania typów, czy też odczytywania konkretnych kolumn z takiego pliku. Bo spójrzmy sobie na coś takiego, co tutaj zawarłem. Wyobraźmy sobie, że chcemy odczytać tylko niektóre kolumny, nie wszystkie, tylko jakieś wybrane trzy, tak jak ja to zrobiłem w tym miejscu. No i wskazałem sobie te kolumny i oczywiście w sekcji with wskazałem, jakie to są typy i tak dalej, i tak dalej. I jak spróbuję coś takiego uruchomić, zobaczmy, co się stanie. Nie mam żadnego rezultatu. Widzimy czerwony wykrzyknik, czyli na zakładce Messages możemy zauważyć, że wystąpił pewnego rodzaju błąd. Sam komunikat nie jest za bardzo pomocny w tym przypadku, natomiast co tutaj się tak naprawdę stało? Otóż wskazując podzbiór kolumn, to musimy pamiętać o tym, że parser myśli, że jeżeli my wskazaliśmy coś takiego, jak tutaj zrobiłem w sekcji with, to on myśli, że vendor ID to jest pierwsza kolumna, drop off date time to jest druga kolumna, a total amount to jest trzecia kolumna. Prawidłową kolejność mamy tutaj wcześniej wyspecyfikowaną i widzimy, że total amount na przykład nie jest z całą pewnością kolumną numer 3. Natomiast on w tym zapisie potraktował kolumnę numer 3 jako total amount i próbował nadać typ float. Ze względu na to, że to była kolumna Drop of date time, no to oczywiście konwersja się nie powiodła. Czyli to, co należy zapamiętać, to fakt, że jeżeli odpytujemy podzbiór kolumn, to powinniśmy jawnie wskazać numer kolumny, do której chcemy się odwołać. Czyli nie tak jak ja tutaj zrobiłem, tylko tak jak widzimy teraz na ekranie. To znaczy vendor ID to jest kolumna numer 1, drop of date time to kolumna numer 3, total amount kolumna numer 17, a store and FWD flag to jest kolumna numer 4. Czyli podajemy po prostu numerek kolumny w sekcji with, do której będziemy się odwoływać. I coś takiego ma już rację bytu i pamiętajmy, żeby to robić. Jest to z całą pewnością dobra praktyka, która pozwoli nam uniknąć wielu błędów. Tak więc jak teraz to sobie uruchomię, to powinniśmy otrzymać nasz rezultat. Nie mamy żadnego błędu, wszystko powiodło się bez większego problemu. Tak więc to jest pewnego rodzaju nowość, o której należy pamiętać w przypadku odpytywania plików CSV. W poprzednim wideo pokazywałem Wam, że pliki Parquet są składowane kolumnowo, to znaczy, że jeżeli odpytujemy konkretną kolumnę, to tylko ta jedna kolumna jest odczytywana fizycznie z tego pliku. W przypadku plików CSV sprawdźmy, czy coś analogicznego ma miejsce. Mam tutaj zapytanie, gdzie odpytuję wszystkie kolumny z takiego pliku, a pod spodem mam zapytanie, w którym odpytuję tylko trzy z nich. Jak sobie uruchomimy te dwa zapytania, analogicznie jak robiliśmy w poprzednim wideo, spróbujemy to uruchomić i na zakładce Messages zobaczymy, ile megabajtów zostało odczytanych, to widzimy, że mamy zarówno w pierwszym przypadku, jak i w drugim 21 megabajtów, co oznacza, że jako takiej eliminacji kolumn nie ma. I to jest bardzo duża wada w stosunku do formatu takiego jak Parquet, ponieważ pamiętamy, że serverlessie płacimy za ilość przetworzonych danych. Tak więc nawet jak potrzebujemy tylko 3 kolumny ze 150 w pliku CSV, to musimy odczytać te 150, co jest dosyć problematyczne i tu jest pierwsza złota zasada. Jeśli tylko możemy, mamy wybór pomiędzy plikiem CSV a plikiem Parquet, wybierajmy plik Parquet. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym Wam pokazać, to statystyki. Coś, co też może być dosyć ciekawe i dosyć nowe w stosunku do innych systemów czy do SQL Servera.
Chodzi tutaj mianowicie o to, że statystyki mogą być tworzone na konkretnych plikach, które znajdują się na Data Lake'u. Robimy to za pomocą procedury składowanej sp create open rowset statistics. I tu w zapytaniu, w parametrze przekazujemy zapytanie wskazujące na konkretne kolumny w ramach konkretnej lokalizacji na Data Lake'u, czy na konkretnego pliku na Data Lake'u. I teraz jak coś takiego sobie uruchomimy, to stworzone zostaną statystyki. Widzicie w tym miejscu, że stworzyłem je już wcześniej, dlatego też dostaliśmy błąd. Musiałbym je teraz usunąć i stworzyć na nowo. No i teraz coś takiego jak takie statystyki sobie istnieją, dzięki czemu plan zapytania, który będzie tutaj w silniku serverlessa wykorzystany do realizacji konkretnego zapytania, będzie po prostu lepszy, bo będzie mógł posłużyć się statystykami. Problem z tymi statystykami jest taki, że my musimy je tworzyć ręcznie. Jeśli chcielibyśmy je zaktualizować, to musimy je usunąć i stworzyć na nowo. Dodatkowo stworzenie takich statystyk wiąże się z tym, że dane z tych konkretnych plików, które sobie tu wskazujemy przy tworzeniu tych statystyk, powoduje odczyt danych, czyli musimy za to tak naprawdę zapłacić. Tak więc jest to dosyć problematyczne w utrzymaniu z wiadomych względów. No i to też, o czym warto pamiętać, to w przypadku plików Parquet tego typu statystyki już mamy do dyspozycji. Nie musimy o nie dbać szczególnie, tak jak ma to miejsce w przypadku plików CSV. Więc to jest kolejna jakaś cecha, która wskazuje na przewagę plików Parquet w stosunku do plików CSV. Dodatkowo jakbyśmy chcieli sobie odpytać metadane, tak? Tutaj mam sysobjects odpytany i sysstat. Chciałbym sobie zobaczyć te statystyki, gdzie one są stworzone, jak one wyglądają, no to niestety nie dostanę takich informacji, nie są one dla nas dostępne poprzez różnego rodzaju DMV-ki, co też jest dosyć sporym utrudnieniem. No i właśnie tak wygląda odpytywanie plików CSV. Myślę, że mniej więcej pokazałem, jak to wygląda. Nie jest to zbyt trudny mechanizm, nie jest to zbyt trudna sztuka odpytywać pliki CSV, natomiast trzeba pamiętać o tych kilku ważnych aspektach związanych właśnie z tym formatem w serverlessie. Na ten moment to by było na tyle, tak więc dzięki bardzo za to, że poświęciliście swój czas i do zobaczenia w kolejnym wideo.